Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Jeszcze witam się z wami tutaj z Niemiec, z mojego domu. I zobaczcie, jest takie cudowne słońce tutaj. O, ale właśnie szykujemy się do śniadania, jemy śniadanie, zamykamy swoje walizki i wyjeżdżamy do Polski, tak, do Gdańska. Wyjeżdżamy do Polski, do Gdańska. Pokażę wam, bo tu Kicia stoi. Ona już się nie może doczekać chyba wyjazdu. Chociaż jest taka nerwowa, wiecie jak to kot. Czuje już, że coś się dzieje. Tak chodzi delikatnie. O, tu jest Kicia, ale ona przed chwilą była właśnie tam i teraz tutaj przeszła. Kasia tutaj pokazuje, jaki rysunek namalowała w szkole. I co on miał przedstawiać?
Zwierzęta, które mają wydłużone nogi.
Ekstra ci to wyszło. Kopyta jakie fajne. Ekstra. Fajnie, bardzo ładnie to wyszło. A tu jakiś zamek i tu dom.
Bo musiałam namalować.
A to jeszcze pokolorujesz i bardzo fajne.
Ale nie można tego koloru.
A, nie można, ale bardzo ładnie wyszło. Zobaczcie, co Kitka robi. Gdzie ta Kicia już się schowała. Ja właśnie jestem w trakcie pakowania i zostało mi najwyżej godzina, nie? I za godzinę chcemy wyjeżdżać. Kicia! Kicia! Kiciula, ty jedziesz też? Ty jedziesz też? Bo już tak siedzisz w tej walizce. Ja teraz nie wiem, czy ty też chcesz jechać. Hmm? Już mamy rzeczy spakowane.
Tak mało.
Tym razem jedziemy dużym samochodem, więc wszystko mamy pomieszczone i mogliśmy więcej rzeczy zabrać, więc się cieszymy.
A nawet wzięliśmy chyba mniej.
Nie, teraz się nauczyliśmy, że mniej bierzemy.
No.
Kiedyś braliśmy więcej. Pokażę wam jeszcze, jak tutaj ma Siska dobrze.
Ona miauczy.
O, tutaj jest Siska.
Biedula. Aha.
Ona ma tak super.
Nie.
<laughs> No, o, tutaj Siska. Kasia, kocyka żadnego nie bierzesz?
Ona już nie chce. Nie, bo jest lato.
A może będzie zimno w Polsce?
No to wezmę kurtkę. Ja mam podusię moją, kochaną, bo to mój humor.
Dobra. Także już jesteśmy spakowani i będziemy wyjeżdżać. Także teraz już się zobaczymy z trasy. Pewnie będę co nieco nagrywać, więc co nieco wam pokażę, jak przebiega nam droga na Polskę, droga do Polski. Ja tu jeszcze wam pokażę czekoladkę, którą dostała Kasia. I Kasia dostała tą czekoladkę od koleżanki wczoraj z urodzin.
I oprócz jeszcze tej czekoladki, jeszcze coś innego było. Nie wiem, czy Kasia chcesz pokazać?
Tak, ale nie teraz.
To szybko tutaj.
Nie spakowane.
A, Kasia spakowała. Dobra. Czyli pokażemy Wam już w Gdańsku, nie?
Tak.
Także pokażemy już Wam w Gdańsku to, co Kasia dostała. A dostała fajne rzeczy. A czekoladkę ja będę jadła, bo nikt nie chce. Także zostaje dla mnie. Ruszamy już. Wsiadam do auta naszego. Muzyczka tu już leci w tle. O, pan kierowca bombowca naszego już jest gotowy. A teraz będzie się wygodnie jechało, nie?
Teraz będę miał miejsce.
Miejsce mamy na wszystko. Kicia już miauczy. No to co?
Los geht's.
Czyli let's go.
Let's go. Here we go.
Okej, jedziemy. Papa domku. Papa domku nasz. Ta.
Mam nadzieję, że zajączek przyjdzie.
Właśnie, bo na pewno zając przyjdzie do tego domu. Tak mi się wydaje. Duży zając. Kicaj.
Panie, ja wrócę do domu, to sprawdzić, ja zamknę drzwi.
My już, słuchajcie, wyjeżdżamy, ale się okazało, że trzeba było wrócić, bo jednak drzwi nie były zamknięte, widzicie. I trzeba jednak, jak się myśli, że nie jest zamknięte, to trzeba jednak sprawdzić. Już pan wraca. Pan wraca. Już zamknąłeś drzwi.
Sprawa jest załatwiona.
Teraz już wiemy, że jest. Żelazka nie włączaliśmy, nie? Na całe szczęście.
Mam nadzieję, nie?
Nie, nie prasowałam.
Kiedyś zawsze pracowałam.
A kiedyś zawsze myślałam, że żelazko zostawiłam włączone, bo często prasowałam. Teraz mało prasuję, więc się tym nie martwię. Dobra, lecimy. Żegnamy się z tymi pięknymi górami, z tym pięknym widokiem. Zaraz będziemy mieli nasze morze, Pedro.
No, też jest ładnie.
Ale widzowie, my mamy dla was specjał. Będziemy coś testować, nowość taką. Pewnie już jedliście, ale my przetestujemy.
Pomidorową zupę?
Nie, nowość na świecie.
A, nowość. Okej. Muszę wam powiedzieć, że teraz wyjeżdżamy i właśnie mamy 22 stopnie tutaj, pokazuje nam. I ciekawa jestem, ile stopni zostaniemy w Gdańsku.
Jedyne, co jest smutne, że pewnie jak teraz nas nie będzie, to będzie po 28 stopni. Teraz już jest 22, a my jedziemy do 10.
Także jestem naprawdę mega ciekawa, czy będzie właśnie też tak fajnie.
Jak patrzę na pogodę, to też będę ciepło.
Też będzie ciepło?
Tak.
Uuu, tu już się cieszę, jak będzie ciepło.
Gdzie będzie ciepło?
Ale wiem, to jest zawsze taki wiatr, nie?
Ale jest wiatr, no ale też dobrze, słuchajcie, nad morzem trochę jodu powdychać, a ponoć nad Bałtykiem naszym jest dużo jodu, właśnie bardzo dużo w porównaniu do innych mórz, także to jest też fajne. Na tarczycę, o, Będzie lepiej funkcjonować tarczyca. O, kupiłeś kawkę dla nas na drogę.
W końcu kawę.
To jest moja?
Możesz spróbować. Może to jest swoje?
A my lubimy właśnie tutaj. Tu jest Rewe to go. Zobaczcie. Rewe to go. I my lubimy właśnie kawę tutaj pić. Także jedziemy dalej. Jak gorąco jest, ludzie w krótkich rękawkach, nie?
No.
Pedro w krótkim rękawku też, ja też.
Też krótko, jest gorąco, fajna pogoda. Jak się cieszę, tak pogoda.
Mhm. My tu jesteśmy teraz wyżej, nie? Niż my mieszkamy. U nas było 22 stopnie, tutaj jest 20. Może troszkę inaczej.
Tutaj
Pomóż mi, Pedro, weź ten kijek.
też jesteśmy na górę.
No właśnie, to jest na górę, nie? Musimy wjechać na górę, żeby jechać do domu. O, ludzie na rowerach jeżdżą. Tu jest Jet, stacja paliwa. Tam McDonald's, Burger King. Tu jest też jakaś restauracja, ale tu jeszcze nie byliśmy, nie?
No, to może wygląda tak jak na niemiecko, nie?
No właśnie, a Schwäbische Küche, no.
No. A zobacz, jak teraz są duże i takie elektryczne samochody, nie? Tutaj jest raz, dwa, a tam jest następne trzy.
A to jest full electric?
Tak.
O, Mercedes, fajny. A tam Volkswagen, nie?
No.
Był. O. Jeszcze teraz spróbuję kawę. Czy kawka jest ok? Ty też będziesz próbował, Pedro?
Ja będę próbował.
To jest moja. Patrzyłam, bo tutaj jest, wiecie, ten dzióbek i sprawdziłam, czy widać, że z mlekiem. A wziąłeś bez laktozy?
Nie.
Uuu, a ja muszę bez laktozy.
To jest pełna laktoza.
No, ja będę musiała biegać do ubikacji.
No.
Nie wiem, jak to jest, ale jednak jak piję mleko bez laktozy, to ja nie mam problemów żadnych. A jak piję z laktozą, to wtedy problemy.
No. Od razu, no.
Mhm. A bez laktozy to ja mogę pić kawę i żadnych problemów nie mam. Mocna. Mocna, nie?
Mocno.
Mocna kawa. Ale tutaj właśnie nam smakuje z tego Rewe to go. Ciekawa jestem, patrzyłeś, jaka to kawa tam jest?
Nie, nie. Znaczy to nie jest widoczne, nie?
Nie patrzyłeś.
No tak, bo oni kupują kawę hurtowo, nie? Od jakiegoś dostawcy i wtedy sprzedają.
No.
No, także nie widać. Cały czas mamy nadzieję, słuchajcie, że w Gdańsku będzie tak piękna pogoda, <laughs> jaką zostawiamy tutaj w Niemczech.
<laughs>
Bo od rana tak grzało, nie?
Może. No, fajnie.
Ładnie. Mamy w domu naszym, zresztą wiecie, mamy tyle okien i faktycznie jak świeci słońce i w ogóle jak już się zaczyna tak letnio robić, wiosenno-letnio, tak powiedziałabym, to wtedy mamy gorąco w domu, nie? Mamy bardzo gorąco przez te okna. Także ten Wintergarten jest taki gorący.
Ale też mamy jasny, nie?
Też mamy jasno.
I też można tam dużo okien się otwierać, no to też jest wiatr, który tam są takie grzeje.
Mhm.
Grzejenie, refresh.
Tak. Właśnie. Jak macie dużo okien, to możecie też wietrzyć sobie dom. A ja lubię wietrzyć. W ogóle to się cieszymy, bo mamy ferie. I będziemy odpoczywać, będziemy leniuchować, nie?
No, okej.
Ale się cieszę. Także pojedziemy sobie na pewno na pierogi. Mamy takie fajne miejsce. O, pokażemy wam. To miejsce znajduje się niedaleko Gdańska, nie?
No.
I są bardzo dobre pierogi. Chyba najlepsze, nie?
Tam jest twoje ulubione, no to nawet ja lubię.
Moje ulubione, tak. Mhm. I tam tak fajnie, bo podają właśnie pierogi. Do tego, tak jak w barze mlecznym, kompot zawsze jest, nie Pedro?
No.
Pedro też pierwszy raz próbował kompotu właśnie w Polsce, właśnie w tej pierogarni. Kiedyś często chodziłam tam, z dziećmi też chodziłam, nie?
Tak.
I właśnie też Petra zabierałam <laughs> do tej pierogarni. Ale tam tak fajnie, bo właśnie można sobie zamówić różne, tam są różne pierogi z różnym nadzieniem, a do tego właśnie możecie mieć właśnie kompot. Tylko że jak zjecie takie pierogi, to nie wiem, czy wy coś takiego macie, ale ja po takim posiłku już jestem taka pełna, taka trochę, powiedziałabym, wzdęta.
No to jest duża porcja, no.
Duża porcja, nie? I człowiek jak zje takie pierogi, to już po prostu nic więcej nie chce.
No też jest smaczne dla mnie.
Ale są smaczne. Mhm. Piątek tutaj właśnie jadłam z takiej restauracji jedzonko. To jest świeżo otwarta w Reutlingen taka restauracja przy hotelu. Tam właśnie jedliśmy taki obiad. Ale też dobry był.
Ta restauracja w ogóle się specjalizuje w hamburgerach, ale otworzyła sobie przy hotelu właśnie drugą restaurację i tam z kolei już nie podaje tych hamburgerów, tylko wiesz, takie jedzenia, Pedro, jak marché, nie? Taki bar jest marché.
A.
Co bardzo dużo różnych. Masz talerz i sobie nakładasz, co chcesz.
A, to jest taki buffet, no?
To jest, no buffet, ale to jest marché, nie? Tak się nazywa?
Nie, buffet.
Nie, ale marché było.
A, Marché jest taka restauracja, no?
Marché jest restauracja, ale jest też taka marché koło Metzingen.
No, na outlet.
W outlet. Marché się nazywa, nie?
No, Marché.
Marché i tam właśnie podają też coś takiego. I ta restauracja właśnie w podobny sposób. Także jedzenie było... Dobre było jedzenie. Dobra, ale ja tak dużo też nie jem, więc tylko troszkę sobie wzięłam. Ale mi smakowało, Pedro, właśnie to takie jakby kotlety mielone, widzisz. Bo oni się specjalizują w hamburgerach. Ładna droga i bardzo ładnie chyba się prowadzi, nie, Pedro? Póki co.
No, tak.
Zobaczymy, jak będzie dalej, czy będą korki, czy nie będą korki. No ciekawa jestem. Pierwszy przystanek McDonald's. O, widzicie? McDonald's. A w ogóle jakie auto ładne. Hu, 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 muszę wam pokazać śliczne auto. Naprawdę podoba mi się. Paulo, jakie to jest auto?
Porsche Carrera 97S.
Porsche. Musimy zobaczyć. Zobaczcie, takie auto. A tutaj mam buty do ubrania. O, próbują zamknąć drzwi, które się nie zamykają w aucie. A tu butki. Też tak macie, że jak jedziecie, to ściągacie sobie buty? Bo ja zawsze sobie ściągam, a potem muszę zakładać. No niestety. Coś się chyba im zepsuły drzwi. Nie mogą naprawić. A tu Pedro ładuje naszego elektryka. Co, prosto się ładuje?
Nie, po prostu, bo cały czas muszę takie z aplikacji takie robić. Powinno być od razu skarb.
Powinno być od razu, no właśnie. A co stacja, to musisz nową aplikację mieć, nie?
No.
To tak?
Każdego ma swoje aplikacje, każdego.
No właśnie. To jakie ładne auto.
Czekaj, to jest też jeszcze ładne.
To też jest Porsche? No, to też Porsche. Zobaczcie, jakie ładne. A tamto białe sobie stoi. Też ekstra. Ale coś ma z drzwiami. A tu Kasia czeka.
Zrobić foto
Lecimy teraz do McDonalda. Pedro musi tam niestety ładować, bo aplikację pobrał, zanim to wszystko zrobi, to wiecie, będzie to trochę trwało. Właśnie testowaliśmy takie jedzenie Minecraft, tak Kasia?
Była filmie.
Kasia, Minecraft.
Ale to jest tylko Happy Meal, zestaw Minecraftowy jeszcze będzie, bo nie było w menu, trzeba było mieć
Jedzenie. A właśnie.
Powiedz, tutaj jest taki super sos.
aplikację.
Ale dobry jest ten sos, naprawdę.
Tak pikantny, nie? Na pewno.
Myśmy zjedli z Pedrem z frytkami, ale nasze jedzenie dopiero idzie.
I lody.
A lody są też pyszne, bo spróbowałam trochę. Też minecraftowe. Bardzo, bardzo dobre. O, co tutaj? A tutaj zabaweczka.
To nie jest od Minecrafta.
Jest. Z filmu.
To nie jest. To Minecraft są mega popularne.
W takim klocku był schowany.
O, dostaliśmy.
Czekamy na jedzonko. To jest taki wielki zestaw.
Ja to biorę do domu.
Otwórz, zobaczymy, co tu jest w środku.
Paulo, zostaw.
Ojoj. Poczekaj. Co tam jest?
Nuggetsy.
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 Ej, tu są chyba te duże zabawki.
Tu jest jakaś duża zabawka. Paulo zaraz otworzy.
To jest.
Trzy
A, to jest nasza sesja.
To jest tak.
Frytki i burger. Ale to nie jest wszystko, bo normalnie też są jeszcze takie serowe kulki.
Pokaż tą zabawkę. Zapakowana hamburger.
Ale gówno.
O, jaka duża zabaweczka.
O, ładna.
Mhm. A ja tu wam pokażę, co my mamy. O, nawet są chipsy. Tu są jakieś chipsy. Tu jest sałatka z kurczakiem.
A no to jest twój. No.
Otwórz to.
To jest Royal Cheese, ja to brałam.
To
To jest twój.
No ja właśnie No dobra.
jest niemożliwy skin. Taki nawet nie może być w gierce.
O, i tutaj jeszcze jest
Ale ten, bo to było w reklamie.
Ręce są nie tak, to jest nie tak.
W reklamie było tak.
cheeseburger taki. I tu taką wzięłam sobie sałatkę.
Dali nam chyba najgorsze, jakie znaleźli.
No.
Zobaczcie, ile mamy do jedzenia. Uhuhu. Nic, tylko jeść teraz.
Do środka.
Już po jedzeniu. Oczywiście lody dla mnie. Kasia tutaj zabrała <laughs> Minecraft.
To jest ogromne.
Opakowanie.
Oj, kotek.
No i jedziemy dalej.
Jeszcze tego sklepu ogromnego.
Wiecie co? Ciekawa jestem, jak wy macie w podróży. Czy lubicie te przystanki na jedzenie? Bo ja tylko lubię na początku.
Mi smakują te z Polski.
Bo na początku jeszcze mogę... To jeszcze się cieszę, że idę coś zjeść, a już po zjedzeniu żałuję. A ty, Pedro? Też chyba.
Też to samo.
<laughs> A my potem żałujemy, że w ogóle zjedliśmy cokolwiek.
Jestem po McDonald's. Ja zawsze się martwię, bo po McDonald's chcę spać.
Pedro zawsze po McDonaldzie chce spać.
A zjadł McDonalda.
Tak, a A ja po prostu czuję, jakbym rosła po tym jedzeniu. <laughs> Kasia w ogóle tyle nabrała, że teraz jeszcze dwa zestawy sobie przez przypadek zamówiła.
Przez przypadek wzięłam dwa zestawy.
Co? No, taka chudzina, ale je za pięciu. <laughs> Także wiecie co, już mam dość.
Ale
Mam dość tych McDonaldów i jeżeli bym miała teraz wybór jakiś, to dopiero jutro bym wolała coś zjeść, bo już jestem tak najedzona. Także już jestem najedzona na 2 dni. A jutro właśnie od razu lecimy gdzieś w ładne miejsce.
gdzie? Do Łeby?
Do Łeby. Nie. Tutaj w ogóle na polach teraz patrzę, że pełno znowu jest tych baterii słonecznych. Dobra. Słuchajcie, ja już się z wami żegnam. Jak jeszcze coś nagram z drogi, to w następnym filmiku zobaczycie. A póki co kończę. Oczywiście dziękuję wam za to, że jesteście na moim kanale. Przychodźcie. Mnie to bardzo raduje. Zostawiajcie coś po sobie, napiszcie komentarz i łapkę w górę. Oczywiście możecie polecić kanał. Będzie mi bardzo miło. I co? No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Pa, adiosa.
Adiosa! Zobaczymy się już w Polsce. Na balkonie. O.